Cześć, ja jestem Marcin Doroszko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam czyszczenie laptopa Lenovo Legion Y pięćset trzydzieści. Zaczniemy od testów, jakie temperatury osiąga pod obciążeniem. Potem sobie go rozkręcimy, pokażę Wam, jak wygląda w środku, wyczyścimy, użyję do tego sprężonego powietrza i I P Y i wymienimy sobie pastę termoprzewodzącą. No i potem sobie znowu przetestujemy, czy cokolwiek to w ogóle dało. Dlaczego należy czyścić swoje laptopy, w mojej opinii przynajmniej raz w roku? No zobaczycie sobie, jaki potrafi być w środku syf i może to doprowadzić potem do przegrzania waszego laptopa i jego zniszczenia po prostu. Należy to robić oczywiście po gwarancji, bo możecie ją stracić, więc jak już laptop ma powiedzmy więcej niż dwa lata, jesteście w stanie sami sobie to wyczyścić i nie stanowi to żadnego problemu. Także przejdźmy do odcinka. Zapraszam. Dobrze, to przechodzimy do wstępnych testów. Na razie tu widzę, że przy samym uruchomieniu laptopa już jest osiemdziesiąt pięć stopni maksymalnie. Tak to oscyluje około siedemdziesięciu sześćdziesięciu, ale odpalimy sobie test, Furmarka dokładnie, i zobaczymy, jak temperatury wtedy skoczą. Już widzimy, że jest maksymalnie dziewięćdziesiąt trzy stopnie. To już w mojej opinii jest dosyć bardzo dużo, jak na ten laptop. Zobaczymy, czy dojdzie do czerwonego. Ja używam Furmarka do obciążania komputera, a do pomiarów temperatur C P U I D H W Monitor. Już kilka razy używałem tego programu, nie było z nim żadnego problemu, że coś źle pokazywał albo jakiejś danej nie miałem, której potrzebowałem. Więc po prostu dalej stosuję ten program. O, już widzicie, jest na czerwone dziewięćdziesiąt cztery. Na czerwono jest dziewięćdziesiąt cztery. No to już są bardzo wysokie temperatury i należałoby właśnie rozkręcić laptopa i sprawdzić, dlaczego tak się dzieje. Więc sprawdźmy. Rozkręćmy laptopa i zobaczmy, co siedzi w środku. Dobrze, no to tutaj widzimy tego laptopika, którego będzie trzeba rozkręcić. Jest to zwykły Lenovo Legion na dziesięć sześćdziesiąt. Tu już możemy zauważyć, że no coś tu jest chyba nie tak. Dosyć mocno zasyfiony. No tutaj nic nie widać. No ale bierzemy się za rozkręcanie. Dobra, zacznijmy od tego, żeby zlokalizować, gdzie są śruby. Na pewno są tu na tym rzędzie, tu dwie, jedna i na tym rzędzie. Bierzemy się za ich rozkręcanie. Pamiętajcie, żeby śrub nie pogubić, najlepiej odkładać je w jedno miejsce, bo mogą się one potem właśnie przydać do tego, żeby go jeszcze skręcić, prawda?
Upewniamy się, czy na pewno wykręciliśmy wszystkie śruby, no i przechodzimy do otwierania obudowy. Delikatnie, żeby nie powyrywać zawiasów. Z wyczuciem. Mogą się jeszcze potem przydać, żeby nie skrzypiał laptop. O. Dobrze, i mamy obudowę. Tu patrzymy, no jest troszkę syf, lecz to po prostu wystarczy przetrzeć. Co się dzieje tutaj? No tu widać, że wiatraki są już dosyć mocno zasyfione. Laptop też, więc bierzemy się za rozkręcanie dalej i czyszczenie. Możecie zapytać, co robię, ale tutaj znajduje się taki filc. Ja odginam te piny, tutaj na przykład tutaj, żeby móc to zdjąć, tą blaszkę tutaj i ten filc wyciągnąć. On już jest tak zapchany na pewno, że wolę go po prostu wyciągnąć. Nie mam zastępczego filcu, ale ja go wolę wyciągnąć, żeby po prostu miał laptop lepszy przewiew powietrza. No tak, będę musiał częściej go rozbierać i oczywiście czyścić, ale robię to w swoim laptopie, więc wiem, że zrobię sobie więcej roboty, a nie komuś. No i mamy uwolniony już, na szczęście. Tu widzicie, jest taki filc. Ja go u siebie już wyciągnę, bo uważam, że nie ma on największego sensu tutaj. Szczególnie jak on już jest tak zapchany. O, to sobie przerwiemy i sobie go po prostu wyciągniemy. Jak widzicie, on też tu zebrał bardzo dużo kurzu. I przy okazji, jak to wyciągniemy, możemy sobie doczyścić tutaj te miejsca, gdzie ten kurz też się oczywiście zebrał. Tak to wygląda po ściągnięciu filcu. Widzicie, że są ślady kurzu. Mam nadzieję, że to będzie widać na nagraniu, tu chyba najbardziej widać. Który wiesz, na środku jest taka kratownica. To zostało właśnie, że nie mógł przepuszczać kurzu ten filc. Teraz idę to umyć, idę domyć jeszcze raz tą obudowę z tej strony. No i przejdziemy już do laptopa. Dobrze, no i pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy w ogóle zrobić, no to jest wyciągnąć baterię. Nie możemy w ogóle pracować przy takim laptopie otwartym, nawet wymienić dysku, nic nie możemy, dopóki nie odepniemy baterii. Nie może być zasilania na płycie, żeby nie zrobić jakiegoś zwarcia. Także przechodzimy do tego teraz. Jeżeli nie da się tutaj tego odpiąć, nie dajecie rady, no to trzeba wtedy wykręcić baterię, która jest zamocowana w paru miejscach tutaj na śrubeczkach. Wtedy na pewno będzie łatwiej wypiąć to.
No i mamy wyciągniętą baterię. Możemy sobie wyczyścić, nie czyścić ją wodą, po prostu przetrzeć suchą ściereczką, żeby z niej trochę zebrać kurzu. Jak już mamy wyjętą baterię, możemy teraz przejść do czyszczenia stricte chłodzenia. Tutaj mamy wtyczkę do odpięcia wentylatora. Dobra, druga jest tutaj i tutaj pod y, chłodzeniem. Dobrze, więc musimy teraz rozkręcić układ chłodzenia, żeby się tam dostać i przy okazji sobie wymienimy pasty. Dobrze, podkręcenie wszystkich śrub, one są ponumerowane od jeden do siedem. Podnosimy sobie, aha, jeszcze tutaj tą taśmę odkleję. Podnosimy sobie chłodzenie i sprawdzamy, co się tam dzieje. Uuu, tu jak widzicie, tu jest zawalone. Nie wiem, jak tu złapać ostrość, ale tu, o, no to nie miało prawa już oddychać. Dobra, to trzeba będzie wyczyścić, przedmuchać, ściągnąć tą starą pastę. Ja sobie to położę gdzieś tu bezpieczne miejsce. Zobaczymy, jak tam wentylatory. Jeszcze je odkręcę. Mamy jeden. No, nawet. Nie jest jakiś super zawalony, ale no do, do, do czyszczenia na pewno. No, ten troszkę bardziej, więcej ma puszku. Dobrze. Zatem bierzemy się za przedmuchanie tego, wyczyszczenie z y, chłodzenia pasty termoprzewodzącej i zaraz do Was wracam, to sobie wyczyścimy też tutaj. Delikatna zmiana aranżacji. Teraz sobie wyczyścimy resztki pasty. Jak widzę, producent naprawdę nie oszczędzał. To bardzo dobrze. Weźmy sobie tego papier bezpyłowy.
I ściągniemy sobie po prostu nadmiar. O, mięciusia jest. Więc nie ma problemu. Resztę sobie domyjemy po prostu I P ą. Termopadów nie wymieniam, z racji tego, że jestem team niewymieniania termopadów. Dlaczego? Bo ja uważam, że jeżeli są jeszcze mięciusie, to nie ma takiej potrzeby. Dobra. A te są bardzo akurat mięciusie i nie widzę powodu, żeby ich wymieniać. Staramy się czyścić dokładnie. Resztę sobie domyjemy I P ą, żeby jeszcze odtłuścić troszkę to miejsce.
Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it.
Staramy się to robić delikatnie, żeby nie porysować. Tak po prostu, żeby tylko ściągnąć ten nadmiar, którego tutaj nie chcemy.
Let's go. Yo, I'm like an
Dobrze, powierzchnia przygotowana, odtłuszczona. O. Teraz przechodzimy do wyczyszczenia z procesora i grafiki.
addict, do I gotta have it.
Dobra, teraz czyścimy tutaj.
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step
Dobrze, mamy to wyczyszczone. Zrobię Wam zbliżenie może nawet. O. Dosyć ładnie się to doczyściło. Chociaż powiem Wam szczerze, że bez tej I P y to bym chyba tego nie doczyścił. Dobrze, że ją wziąłem ze sobą. Przyszedł czas na nałożenie pasty. Ja sobie wziąłem Silver Monkey Conduct Extreme jednego grama. Jako że jest to prostokąt, no to sobie położymy dwa groszki, jeden koło drugiego na procesorze i karcie graficznej.
today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do
Dobrze, też pamiętamy, żeby go wpiąć.
fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises,
Teraz to kładziemy. Patrzymy, gdzie są śrubeczki. Tutaj.
spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last.
Dobra. I teraz delikatnie podłapujemy śrubeczki.
Take a step today, I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Dobrze, na ten moment wszystko wydaje się być gotowe. Teraz została nam jeszcze zamontowania bateria. Także przechodzimy do tego. Oczywiście baterię trzeba wpiąć, żeby dobrze siadła. Finalnie upewniamy się, czy wszystko, co odpięliśmy, zostało przez nas podpięte. Odpinaliśmy na pewno oba te wentylatory. Odpinaliśmy baterię. No i to by było na tyle. To sprawdziłem, że dokręciłem. To sprawdziłem, że dokręciłem. Baterię sprawdziłem, że dokręciłem. Także możemy zakładać obudowę, skręcać ją, no i rozpoczynać testy. No dobrze, no to co my tu mamy? Po załączeniu oczywiście systemu, wszystkich programów do nagrywania, podłączenia mikrofonu, kamery i w ogóle osiągnęliśmy maksymalnie siedemdziesiąt pięć stopni na pakietach i na korze siedemdziesiąt osiem. No więc wypadałoby uruchomić jeszcze stres testa, żeby sprawdzić, jak to tam będzie wyglądało. Ja go tam puszczę parę minut, no i sprawdzimy po prostu wyniki. Na razie jak na początek jest spoko.
siedemdziesiąt pięć, wciąż niewiele się zmienia. O, zaczyna się uruchamiać chłodzenie. A jak tam w ogóle na G P U? sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dziewięć stopni. Kurczę, laptop jest teraz totalnie bezszelestny. To jest przepiękne. siedemdziesiąt dziewięć, przepiękne temperatury trzyma. No, wcześniej po tych kilku minutach tego testu, a teraz minęło kilka minut, mieliśmy już nawet tam, pokażę w podsumowaniu, ale dziewięćdziesiąt siedem chyba? dziewięćdziesiąt sześć stopni, a tutaj pięknie siedemdziesiąt dziewięć stopni teraz. osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt osiem. Dobrze, w takim razie mamy to przetestowane. Możemy przejść teraz po prostu sobie do podsumowania.
No dobrze, przechodzimy do podsumowania. Laptop został rozebrany, wyczyszczony, przetestowany przed i po. Mamy tego wyniki. Jak sami możecie zauważyć, przed i po różnica jest znacząca. Naprawdę różnica jest znacząca, dlatego dbajcie o swoje laptopy, przynajmniej raz w roku je czyśćcie. Jeżeli sami nie potraficie tego zrobić, oddajcie to w ręce profesjonalisty do serwisu. Zrobi Wam to za naprawdę niewielką kwotę, a uwierzcie mi, laptop Wasz pożyje znacznie, znacznie dłużej. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, możesz zostawić subskrypcję, jeżeli jesteś ciekaw kolejnych filmów na moim kanale. Dziękuję Ci i do zobaczenia.